Operacja Mleczak rozpoczęta.
Karolku, co ty robisz?
Robię? Nic. Ja szedłem sprawdzić, bo zdawało mi się, że słyszę jakiś hałas z pokoju Damianka. Może mu coś dolega?
Rozumiem, rozumiem. Tak czy inaczej wracaj do swojego pokoju i kładź się spać.
Dobra myśl. <laughs> Zębowa wróżko, przygotuj portmonetkę. Gdzie one są? Gdzie moje pieniądze?
Mamo, tato, Karolku, zębowa wróżka zostawiła mi 10 złotych.
Co? 10 złotych? To niesprawiedliwe! Zębowa wróżka oszukała mnie! Mamo?
Tak, słucham.
Powiedzmy, że komuś wypadł ząb, ale go zgubił, więc nie mógł go włożyć pod swoją poduszkę. Może nawet ząb trafił pod cudzą poduszkę. Czy taki ktoś dostanie od wróżki pieniążek?
Karolku, czy ty przypadkiem nie kręcisz?
Nie, nie, pytam z ciekawości. Zupełnie hipokratycznie.
Hipotetycznie. I myślę, że zębowa wróżka dobrze wie, kto akurat stracił ząb.
A skąd?
Widzisz szczerbę po zębie.
Szczerbę? Tak, szczerba! Muszę lecieć!
O! Karolku!
Głupiej nie mogłaś usiąść.
Och, Karolku, jak chcesz się ze mną zobaczyć, użyj drzwi frontowych, żebym mogła ci otworzyć.
Ale to nagła sprawa. Potrzebny mi twój ząb.
A?
Twój gumowy ząb Drakuli od twojego stroju na Halloween. I to w tej chwili!
O, rozumiem. A co mi dasz w zamian?
Co w zamian? Może soku?
Czy ktoś tu zamawiał sok?
Napije się pani soku, madame?
Chętnie, Karolku. Jestem spragniona. Czy dostanę go z plasterkiem cytryny?
Z plasterkiem cytryny?
Chcesz ten ząb, czy nie?
Wow.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Mam cię.
Tutaj przynajmniej ta żarłoczna Greta nie wejdzie.
Słodycze! Żadne z was nie ma słodyczy?
No.
Jeżeli mi nie powiesz, gdzie wredna Wandzia ukryła swoje słodycze, wrócisz na obiady do szkolnej stołówki. A ostatnio dostarczają nam sam tłuszcz i żyły.
Żyły? W skarpecie.
O, Henio przykleił swoje pod stołem.
Aha!
Karolek w piłkarskim bucie trzyma czekoladowe ciastko.
Jeżeli żadne z was mi nie powie, gdzie Karolek ukrywa swoje czekoladowe ciastko, wszyscy wrócicie do stołówki na obiad!
W pomarańczy! Jak długo będziemy pozwalać się wykorzystywać?
Jutro będziesz mógł wziąć kilka do szkoły.
Ciekawe po co, żeby mi je zjadła ta gruba kuchara.
Jeszcze nie dotykaj, są gorące.
Aha, a gdyby je doprawić chili? <laughs> Teraz będą pikantne.
Niezłe. Lubię takie. Nawet bardzo lubię.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
O nie, to Bella.
Drzwi były otwarte, więc weszliśmy.
Ale schleb.
Uprzedzałam cię, że trzeba być miłym dla biedniejszych. Proszę, połóż prezenty dla nich pod choinką, a te są dla ciebie.
Dostanę miotacz galaktycznej mazi.
Serio? Ja chyba też.
I pojazd bum bum.
Ja też.
To prezenty od mamy. Resztę przyniesie Mikołaj.
Jeżeli mu się zmieszczą obok moich.
Chłopcy, może wyszlibyście na dwór. Który ulepi większego bałwana?
Zobaczymy.
Patrz, mój już jest większy od twojego. Co? Pięknie! Ty tak chcesz się bawić?
Skończyłem!
<laughs> To nie jest bałwan.
Właśnie! Bałwany nie mają skrzydeł. No, teraz bardziej przypomina bałwana.
Ty, to jest mój brat.
O, dzięki Karolku.
Więc ja rozwalę bałwana.
Mój jest większy!
Mój jest większy! Mój jest większy! Zasypało mnie!
Mnie zasypało bardziej niż ciebie.
Nie, mnie bardziej!
Gotowe.
Och, Damianku, jaka piękna!
Sam ją udziergałem.
A moja mama zamówiła u jakiejś baby.
O, mamo, zapomnieliśmy zostawić babeczki dla Mikołaja.
O, zaraz wrócimy.
Chciałbym, żeby było już jutro.
Żeby widzieć, jak otwieram prezenty, które chciałbyś dostać.
Święta ważne jest, co dajesz, a nie co otrzymujesz.
Milcz, robalu!
A jak będziesz miły, to może dam ci się pobawić moim miotacem galaktycznej mazi.
Nie dziękuję, będę miał własny.
To się jeszcze okaże, prawda?
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
La, la, la.
La la la, la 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 la.
Karolku, Karolku, kowalik. One są bardzo rzadkie. O, przegapiłeś go.
Przeżyję.
O, mamo, Karolek zabrał mi lornetkę.
Karolku, oddaj mu to.
O, czemu nic nie widać?
Czujecie to świeże powietrze?
Ja czuję podejrzany smrodek. Damian, jak ci nie wstyd?
Mamo, Karolek mi dokucza.
Karolku, jesteś koszmarny.
Chodź, Karolku, pomożemy Damiankowi znaleźć coś na lekcję przyrody.
Chętnie.
Ale to jest gniazdo os. One żądlą.
Ale kiedy im się śpiewa, robią się łagodne jak baranki. Chyba zależy ci na szóstce.
No. Panie Janie, panie Janie, rano wstań, rano wstań.
Śpiewaj, Damianku, głośniej!
Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją.
Damian, nie zbliżaj się do gniazda os!
Nie bój się, tato, nic mi się nie stanie, bo im śpiewam. Karolek powiedział, że one to lubią, wszystkie dzwony biją.
Damian, przestań! Oczywiście, że cię pożądlą. Natychmiast zejdź!
O, Karolku, Karolku, nie bądź taki
Tata poprosił, żebym mu pomógł znaleźć coś na lekcję przyrody, więc znalazłem.
Coś bezpiecznego.
O, powinien wyrażać się jaśniej.
O.
Chodź, Karolku.
Eureka! To jest to! Im prędzej dojdziemy do głupiego jeziora, tym szybciej wrócę do domu oglądać sapera. Wiecie co? Biegnijmy! To nawet fajne!
Oj, wreszcie zrozumiałeś!
Juuu! Znajdźmy to jezioro!
O! O! Pokrzywy! Pokrzywy!
Szybciej go zdrało! Ostatni nad jeziorem to frajer! <laughs>
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Nie wiem, po co mama się tak wysila. Klucza nie da się zamknąć. To całkiem, całkiem smaczne.
Karolku, co ty wyprawiasz?
Łasuję przed spaniem.
O, Karolku, ja nie chcę, żebyś umarł.
Spadaj.
O, nie umieraj. Proszę, tylko nie umieraj. Proszę.
Damianku, o co chodzi?
Ten złoty drobiazg jest przeklęty i Karolek go wziął, żeby mnie ratować, a teraz umrze.
Karolku, jak można być tak koszmarnym? Oddaj mu to coś, bo przez tydzień nie będziesz oglądał telewizji.
A co z moją aukcją?
Karol!
Ale ja chcę mieć złoty drobiazg! Dobra. <laughs>
Karolek!
Karol!
Czy ja przez chwilę nie mogę być sam?
Spaghetti, mleko skondensowane, puszka fasoli. O, Karolek, jadę do supermarketu. Kupić ci coś?
Nie możesz jechać. Jeszcze nie.
Czemu?
Bo pojechałbym z tobą, ale nie mogę, dopóki nie posprzątam w swoim pokoju.
Chcesz sprzątnąć swój pokój? <laughs> A, to mogę zaczekać.
Tak. Mamo, skończyły się chrupki. Musimy kupić nowe.
Karolku, stój!
Muszę wziąć chrupki.
Dobrze, ale tylko jedno pudełko.
O, są. Co za niefart. W którym? W którym? W tym? Tak! Mam cię! Wow!
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
<laughs> Wracaj, Karolku! <laughs>
Przepraszam panią, ale muszę lecieć. Halo? Halo? Chcę kupić los! Halo?
Jeszcze nie otworzyłam, przyjdź później.
Tam jest! Łap go!
Już po mnie.
Gdzie on jest? Kto teraz? Siedź prosto.
Uwaga, uwaga! Zaczynamy sprzedaż losów na łup pirata. Spróbujcie szczęścia.
Z drogi, śledzie, bo król jedzie! O nie! Zanim dojdę, któryś z nich na pewno wylosuje los 42. Tylko spokojnie, myśl, co zrobiłby raper saper? W tej sytuacji zwykły śmiertelnik by się poddał, ale ja wyeliminuję swoich wrogów po kolei i będę triumfował! <laughs> Dobra, kto pierwszy? Ordynarny Olo, łatwizna!
A, jesteś! Zrobię z ciebie miazgę!
Stary luzik, nie pożałujesz! Dam ci numer losu, który wygra.
Serio?
Jasne, oczywiście pod warunkiem, że dasz mi piątaka.
Stoi!
Numer 95.
Hehe.
Cześć, Roch. Chyba wiesz, że główna nagroda to skok na bungee, co? Skok? A druga to dwa skoki na bungee.
Tylko nie próbuj się wepchnąć.
Nie muszę. Wiem, który los wygra. Kupisz?
A, no to który los wygrywa?
Numer 42. Naprawdę, słowo. Numer 42 to zwycięzca. Wisisz mi piątaka.
Karolku, naprawdę myślisz, że dam się nabrać? O, wybieram 31.
Dobra, łatwo poszło. O nie, muskularny miecio przepchał się. A, nie ma 42! Muskularny miecio ma mój los! Mieciu, dam ci za ten los piątaka.
Nie wiem.
I dorzucę nową piłkę.
Nie wiem.
Dobra, dobra. Piątaka, nową piłkę i plakat z zabójczym szczurem.
Nie wiem.
Patrz, Karolku, kupiłem bilet na Wyspę Skarbów i jeden los na loterię.
Spadaj, mały, jestem zajęty. Umowa stoi? Ekstra! Przyniosę ci to, co umówione. 75? Wypchaj się z tym papierem! Ktoś inny ma mój los. Damian? Damian ma mój los! Damianek!
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Dlaczego?
Karolku, ty koszmarny chłopcze! Jeśli myślisz, że cię odeślę do domu, to się mylisz. Będziesz tu z nami cały dzień. Cała grupa idzie za mną!
Zapłacisz mi za to?
Na tym polega kłopot z Dniem Sportu. Wyzwala z ludzi to, co najgorsze.
Nie bójcie się. Jajka są na twardo.
Na miejsca? Gotowi? Start!
Naprzód, szybciej, szybciej!
Ten wyścig także jest unieważniony! I niech nikt się nie rusza, dopóki się nie dowiem, kto przyniósł te surowe jajka.
Panno Kattoporska, powiem prawdę.
Więc?
Damianek.
Za chwilę rozpocznie się ostatni wyścig dnia na 400 metrów.
Tym razem dołożę ci, Karolku.
Mam to w nosie. To tylko głupi wyścig.
Na tym polega twój problem. Ciebie nic nie obchodzi i dlatego nigdy nie wygrywasz.
Wcale nie.
Na miejsca!
Absolutnym zwycięzcą wszystkich konkurencji na świecie jest Karolek!
Gotowi?
Karolek, zakładamy się o ostatnią gumę, że wygram.
Guma? Guma! Eureka! To jest to! Słodycze!
Start!
Ej! Czy ktoś chce cukierka? Cukierki! Gazu, Karolku! Stać cię na to! Ej! Krzyś! Krzyś! Mam ostatnią gumę! Rzucam ci! No wiesz, wiem, że masz ochotę. Tak!